Witam wszystkich w wyjątkowym mikołajkowym odcinku Adoptuj mnie. Gościmy dzisiaj w wyjątkowym miejscu na terenie Muzeum w Kozłówce i mamy ze sobą wyjątkowe psiaki, które zaraz Wam pokażę i zachęcę do adopcji. Oto Misia. Przedstawiam Wam już kolejny raz. Nagrywaliśmy już odcinek z nią, ale mimo to jeszcze nie znalazła swojego domku. Misia jest około 5-letnią suczką, która była naszą weteranką. Była w schronisku bardzo, bardzo długo. Była taką naszą wizytówką. Ze względu na to, że przebywała tam długo, postanowiłyśmy dać już jej taką namiastkę domu i została wyciągnięta przez nas wolontariuszy do hoteliku dla zwierząt. Jest w domowym hoteliku, w którym czuje się fantastycznie. Mieszka w domu, jest typową kanapową przytulanką, chociaż rozmiarami wcale nie wydaje się, że taka jest. Jest wielką przylepą, kocha ludzi. Fajnie by było, gdyby znalazła swój dom, bo za długo jest już sunią bezdomną. W hoteliku jest jej dobrze, natomiast zależy nam na tym, żeby miała swoją prawdziwą rodzinę. Polecam ją ludziom, którzy potrzebują ciepłego przytulaka, kogoś, kto będzie ich grzał. Nie poleciłabym jej może do domu z małym psem, ewentualnie z kotem, bo mogłoby się to źle skończyć. Natomiast bardzo lubi ludzi, zarówno dużych, jak i małych, co okazuje każdą częścią swojego ciała. Gdy przytula się, całuje, skacze na człowieka. Jest sunią bardzo emocjonalną i bardzo potrzebującą kontaktu z człowiekiem, więc jeśli szukacie takiej puchatej przytulanki jak Misia, to nie wahajcie się i skontaktujcie się z nami w celu jej adopcji. A teraz przed Wami dwuletni młody wilczek, ma na imię Wally. Wally jest psem po wielkich przejściach. Jak przypatrzycie się na jego łapkę, od razu to spostrzeżecie. Wally był psem, który został postrzelony. Kula przeszła na wylot łapki. Łapki, której staramy się doprowadzić ją do pełnej sprawności, natomiast wiemy, że do pełnej sprawności nie wróci. Rana była na tyle poważna, że uszkodziła jego mięśnie i kość. Staramy się ją rehabilitować. Wally żyje w hoteliku domowym, ma wspaniałe warunki. Natomiast jak widzicie i zaraz zobaczycie, Wally troszeczkę utyka. Wally jest psem nieco wycofanym. W pierwszym kontakcie boi się ludzi, nie ufa człowiekowi, być może właśnie przez to, co go spotkało. Jest natomiast psem bardzo łagodnym, bardzo lubi dzieci. Jeśli już kogoś pozna i zaufa, to staje się nieodłącznym przyjacielem człowieka. Przykleja się, przylepia wręcz do niego i nie chce opuścić człowieka na krok. Uwielbia głaskanie, uwielbia przytulanie i wszelkie mizianki. Tylko tak jak mówię, po prostu musi nabrać zaufania. Chodź, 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 przecież ja ci nic nie zrobię, no.
Jeżeli ktoś chciałby poświęcić swój czas Walliemu, zaopiekować się tym malutkim takim mini wilczkiem i dać mu spokojny dom, to byłoby cudownie. Wally nie wymaga jakiejś dużej ilości spacerów czy wielkiego wybiegania. To naprawdę spokojny psiak, któremu wystarczyłoby leniwe życie u boku swojego człowieka. Więc jeśli ktoś chciałby swoje życie połączyć z tym pięknym mini wilczkiem, to zachęcam serdecznie do jego adopcji. A teraz przed Państwem pięcioletnia Hera. Nagrywałam ją mniej więcej i prezentowałam dla Państwa około rok temu. Niestety nie znalazła w dalszym ciągu domku. A dziwię się dlaczego, bo jest to pies naprawdę prawie idealny. Jest bardzo łagodna, bardzo lubi ludzi. Radzi sobie w kontaktach z innymi psami. W hoteliku nauczyła się już żyć w hotelikowym stadzie. Myślę, że powodem tego, dlaczego domku nie ma, to to, że jest czarna. Niestety czarne psy, jak wiedzą wszyscy, którzy zajmują się adopcją psów, mają bardzo małe szanse na adopcję i ludzie takich psów najmniej właśnie chcą adoptować. Hera, jak widzicie, nie jest dużym psem, nie wymaga użycia jakiejś wielkiej ilości siły, gdy prowadzi się ją na smyczy. Zresztą pięknie na niej chodzi. Myślę, że idealnie odnalazłaby się w domu na przykład ze starszą osobą lub z dziećmi, bo jest naprawdę takim bezproblemowym i bezkonfliktowym psiakiem. Tylko nie wiemy, dlaczego nie masz domku, prawda? No. Ma śliczne oczka, mam nadzieję, że widzicie to Państwo, jaki ona ma proszący wzrok. Oczywiście jest w hoteliku, w którym jest jej bardzo dobrze, ale hotelik to jednak stan przejściowy i bardzo chciałabym znaleźć jej dom. Jeśli szukacie takiej cudownej dziewczyny, szatynki, to serdecznie zachęcam do adopcji. To już wszystkie psiaki, które chciałam Wam dziś pokazać. Ze mną jest jeszcze Kuba, ale jego już prezentowaliśmy w naszym programie, więc tylko teraz mi towarzyszy. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że nasze psiaki mają naprawdę dobrze w hotelikach. Są to trzy hoteliki, w których one mieszkają. Hotelik Divio w Smugach, hotelik Urexa w Niemcach, w Rudce Kozłowieckiej i hotelik Azoria w Czerniejowie. To naprawdę wspaniałe miejsca, więc jeśli chcielibyście wyjechać na urlop, spędzić gdzieś ferie w miejscu, gdzie zwierzak nie może z Wami być, to serdecznie zachęcam i polecam, aby właśnie tam w tych domowych hotelikach umieścić swoje psiaki. Na pewno nie stanie im się tam krzywda i będą miały zapewnioną wspaniałą opiekę. Pamiętajcie również o naszych psiakach, które wciąż potrzebują domu. Mamy wciąż w schronisku ponad 140 psów, a idzie zima. Jest to bardzo ciężki okres dla psów.
Mamy zapewnione takie warunki, jakie możemy i psom jest tam dobrze, jednak jest to schronisko i nie jest to miejsce docelowe, jak wiadomo, dla psiaka. Pamiętajcie o nas i pamiętajcie o naszych spacerach. Każdą sobotę między 9 a 12 potrzebujemy Was, aby rozgrzać nasze psiaki. Więc nie wahajcie się, przyjeżdżajcie do nas. Zapraszam również na naszą stronę internetową www.schronisko-nowodwor.com.pl, a także do odwiedzania i zaczepiania nas na Facebooku Wolontariat Schroniska dla Psów w Nowodworze. Zapraszam.